Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie o takim jednym zjawisku, które może nie jest jeszcze duże, niemniej jednak zatacza coraz szersze kręgi i nawet y, ludzie y, z tak zwanego patriotycznego lub prawicowego półświatka z, zdają mu się, co niektórzy z nich przynajmniej, ulegać. Chodzi o to, że jak tak popatrzymy powierzchownie na sytuację, zwłaszcza na zachodnioeuropejskich ulicach, gdzie no tak naprawdę rządzą przyjezdne gangi, czy uprzywilejowani przez władzę bandyci w subsydiowanych przez rząd mieszkankach z socjalem rozrabiają, napastują kobiety, dzieci, kradną i tak naprawdę nic im się nie dzieje. Rząd udaje, tak jak w Niemczech, że wysyła część do Polski, bardzo małą liczbę, czyli że ich zmniejszy, że stara się coś z tym zrobić, albo że ich odsyła, niektórych już kilkanaście lat i odesłać nie może. Ogólnie jest społeczeństwo w wielkim kryzysie, albowiem wiel-, właściciele wielkiego przemysłu, niektórzy z nich i politycy, doszli do wniosku, że można uspołeczniać koszty pozyskiwania zysków, a prywatyzują sobie te duże zyski. No ale dobrze. No i też politykom się dobrze rządzi, bo dużo nierobów na socjalu i tania siła robocza, która częściowo przyjechała z tymi przyjezdnymi, załatwiła im część zysków. O tym już nieraz mówiłem na swoim kanale. No i teraz wracamy do naszego podwórka, co się dzieje. Widząc te wszystkie inne nieprawidłowości na zachodzie, niektórzy komentatorzy u nas mówią, no u nas dalej są prawie bez nachodźców ulice, dalej czyste, jak jest dobrze, w sumie nie jest źle. I niektórzy wyciągają dalej idą, daleko idące wnioski, że no może ten P R L to nam się w tych latach czterdzieści, tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery na czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć najlepiej dziejowo nie trafił, ale w sumie to chyba nie był taki zły, bo nie mamy takich problemów, jak ma obecnie zachodnia Europa. Przepraszam, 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 należy tutaj wcisnąć mocno po hamulcach i powiedzieć do tych ludzi, o czym wy mówicie, mieszacie pojęcia. To, że nie zostaliśmy zalani nachodźcami przez wiele ostatnich dziesięcioleci, to nie jest zasługa P R L u i to, że dbało o jedność narodu, nasze kultury w naszym regionie Europy i w Europie Środkowej i Wschodniej, tylko dlatego, że żyło nam się bardzo biednie i byliśmy bardzo mocno izolowani od reszty świata i trzymani zamordystycznie. Niemniej jednak wcale nie jest tak super i wcale nie jesteśmy wolni od problemów Zachodu. To, że jeszcze yy, nachodźców za dużo u nas nie chodzi, to się niestety niedługo może zmienić i że jeszcze ulice są względnie na przykład dla pani dzieci bezpieczne, to jak już mówiłem, to tylko przypadkowy efekt uboczny yy, cz-, yy, czasów dzisiejszych i komunistycznych, dyktowany głównie za komuny izolacją, a dzisiaj do niedawna skromny, skromniejszym niż na zachodzie poziomem życia i ilością datków socjalnych. Niemniej jednak wcale nas zachodni obłęd nie ominął.
Proszę zobaczyć, jak szybko. Od końca lat dziewięćdziesiątych, jak to szybko już poszło, prawie wszystkie społeczności w naszym rejonie Europy zaliczyły chociażby raz, a teraz konsekwentnie, więcej zgonów niż urodzeń. Poziom intelektualny i moralny młodzieży spada. Można powiedzieć, żeśmy ponad dwa razy szybciej doszli do demograficzno-moralnego poziomu zepsucia społeczeństw zachodnich, nie mając ich bogactwa. Stało się to bardzo, bardzo szybko, co widać patrząc chociażby na demografię. Zostaliśmy również przez uniwersytety zindoktrynowani przez te głupie ideologie i te durnowate pomysły. Wcale nas Zachód nie ominął, a i te, te tak zwane czyste i bez nachodźców ulice to już też się zmienia. Co prawda Polska ma mnóstwo nachodźców, tylko że ze wschodu, którzy już też robią nam swoje, swoją bonanzę, yy, zwłaszcza jeśli chodzi o świat przestępczy. I tutaj nie ulegajmy głupim, e, prostym porównaniom czy prostym stwierdzeniom, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. E, ponieważ jak słyszę, że P R L w sumie nie był taki zły, bo uratował nas przed e, tym, co ma Zachód, to mnie się otwierają wszystkie noże i sikiery w kieszeni, ponieważ nie zapominajmy, że P R L zrujnował nasze polskie ziemiaństwo w parę lat po wojnie, które było e, naszym e, rezerwuarem kultury, tradycji i ducha narodowego. E, zrujnował naszą inteligencję, wcześniej dokładając się do dzieła w cudzysłowie Niemców i Sowietów. E, dlatego poprzez zrujnowanie ziemiaństwa i inteligencji, czyli warstw przywódczych, warstw intelektualnych narodów naszych, zwłaszcza polskiego, gdyż nasz naród najbardziej dostał po gnatach w tym względzie, tak łatwo daliśmy się zepsuć propagandzie zachodniej i tak łatwo ona nas przefiltrowała. Z czego dopiero teraz co niektórzy zaczynają pomału zdawać sobie sprawę. A niemniej jednak postęp w penetracji umysłów naszych współrodaków przez te idee lewackie był tak zatrważający, głównie dlatego, że nasza inteligencja i ziemiaństwo albo zostało wybite, albo wywłaszczone i zmarginalizowane, albo musiało uciec za granicę i już nigdy do naszego kraju nie, nie wróciło. Więc intelektualnie została nam obcięta totalnie głowa. I to została nam obcięta głowa za tego P R L-u na samym początku, na samym jego początku. Tego P R L-u, który niby dla niektórych jest tak do, niby, że nie był najlepszy, ale jest tak dobry, bo zaoszczędził nam problemów Zachodu. Czyżby? No popatrzmy, jak szybko się degradujemy.
I jedynie ty, dlatego nie mamy nachodźców, bo za P R L-u byliśmy dość mocno izolowani, a przez ostatnie trzy dekady poziom życia w Polsce, poziom socjalu był zdecydowanie niższy niż w krajach zachodnich. Tylko dlatego nas nie zalały te bandy nachodźców jeszcze, chociaż jak widzimy, zachodnie społeczeństwa już chcą, e, rządy chcą pokazać swoim społeczeństwom, że coś robią i już tam zawsze Niemcy wpychają niechcianych ludków nachodźczych, e, od siebie do nas. E, dlatego nie ulegajmy złudzeniom. To jest tak samo jak niektórzy z tak zwanej umownej prawicy zafascynowali się Zandbergiem, bo zacytował parę cytatów patriotycznych z Limanowskiego, tak zwanego Nestora socjalizmu polskiego, o którym już wcześniej też mówiłem, e, w filmiku Powrót do przeszłości. Dlatego nie dajmy się zwieść, nie dajmy się ogłupieć. E, P R L nie był niczym dobrym i jego skutki negatywne zbieramy do dzisiaj. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.